Dzień dobry, dzień dobry, Szanowni Państwo. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kwadransu o spółkach. I dzisiaj będziemy mówić o takim bardzo ważnym aspekcie, zwłaszcza z punktu praktycznego, zwłaszcza z punktu funkcjonowania spółki, a mianowicie o zamykaniu spółki. Chociaż ja osobiście wolałabym unikać takiego określenia, ponieważ, co zaraz Państwu wytłumaczę, nie można zamknąć spółki. Pojęcie zamykanie spółki jest pojęciem nieprawidłowym, ale o tym za chwileczkę. Dzisiaj przedstawię Państwu, jakie elementy muszą być w ogóle spełnione, aby spółka przestała istnieć w obrocie gospodarczym. Wyjaśnię różnice, jakie są pomiędzy funkcjonowaniem i zamykaniem spółek a jednoosobowych działalności gospodarczych. I na sam koniec powiem, co będziemy przedstawiali sobie za tydzień. A dla tych wszystkich z Państwa, którzy mnie nie znają i są tutaj po raz pierwszy, ja nazywam się Małgorzata Lewandowska, jestem adwokatem i prowadzę obsługę prawną spółek i jednoosobowych działalności gospodarczych. Dla wszystkich chętnych zapraszam do kontaktu. Dzisiaj mówimy o zamykaniu spółki, a K O S jest takim cyklem, który Państwu ukazuje się, można by było powiedzieć, co tydzień, ponieważ ja co tydzień w środę o godzinie dziewiątej robię live'y dla Państwa. Te live'y związane są przede wszystkim z tematyką dotyczącą spółek, ale można jednoznacznie powiedzieć, że te tematy, które ja poruszam, one są szersze ze względu na to, że dotyczą w takim ujęciu bardzo, bardzo ogólnym w ogóle działalności gospodarczej, czy też prawa w działalności gospodarczej, ogólnie pojętej, ogólnie rozumianej i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam wszystkich Państwa do komentowania dzisiejszego odcinka, ze względu na to, że Państwa komentarze są dla mnie źródłem inspiracji, jeżeli chodzi o kwestię tworzenia kolejnych odcinków. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani K O S-em i treściami, które K O S przedstawia, serdecznie zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału na YouTubie. Tam w sekcji na żywo macie wszystkie kosy, które do tej pory się ukazały. I jest to źródło ogromnej, ogromnej wiedzy o spółkach, choć nie tylko, dla wszystkich z Was, którzy chcą w tej formie prowadzić działalność gospodarczą albo też zastanawiają się, czy ta forma jest dla nich właściwa. Oczywiście będę dzisiaj spoglądała sobie na swoje notatki, bo ja zawsze spoglądam na swoje notatki, a robię to tylko i wyłącznie dlatego, żeby przedstawić Państwu te wszystkie elementy, które są z punktu praktycznego, z praktycznego punktu widzenia najważniejsze do przedstawienia i do przeanalizowania tematu.
Zmienię sobie trochę strukturę slajdów i też widoku, żebyście Państwo mogli zobaczyć te slajdy, które dla Was przygotowałam. One są, one są tak na, jest ich tak naprawdę niewiele, natomiast nie w tym rzecz, ile ich jest. Rzecz w tym, że, że jest jakieś tam graficzne ujęcie tematu, co spowoduje, że dla Państwa będzie to łatwiejsze. No dobrze, Szanowni Państwo, czy my w ogóle możemy zamknąć spółkę? Bo to jest takie podstawowe pytanie i pytanie, które bardzo często do mnie kierujecie, bardzo często to pytanie do mnie wraca i bardzo często ono jest zadawane. Chcę zamknąć spółkę, co mam zrobić? Otóż zamknąć możemy jednoosobową działalność gospodarczą w każdym momencie. W każdym momencie, niezależnie od tego, czy ta działalność generuje zyski, czy też straty, czy mamy duży majątek, czy mamy mały majątek, czy mamy zobowiązania, czy jesteśmy w trakcie jakiegokolwiek procesu, załóżmy urzędowego, czy też procesu sądowego, możemy zamknąć i zawiesić jednoosobową działalność gospodarczą w każdym momencie. I bardzo często nam się wydaje, że my to samo możemy zrobić ze spółką. Otóż to nam się tylko tak wydaje, ponieważ spółki nie zamykamy od tak sobie. Spółkę zamykamy trochę w innym, w innej konstrukcji, a raczej zamknięcie spółki to de facto jest nic innego jak wykreślenie tej spółki z Krajowego Rejestru Sądowego. I o ile, tak jak powiedziałam, jednoosobowa działalność gospodarcza to są bardzo proste procedury zamykania, o tyle, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o kwestię spółki, tutaj już nie jest tak prosto. I teraz, i tak naprawdę to, te różnice oczywiście, które Państwu przedstawiłam, tego dotyczy slajd. I tak naprawdę, Szanowni Państwo, żeby w ogóle zastanowić się nad tym, czy my możemy wykreślić spółkę z, z K R S u, czy my w ogóle możemy zakończyć, wyeliminować, jakkolwiek brzydko to brzmi, czy możemy wyeliminować spółkę z obrotu gospodarczego, to musimy sobie zadać jedno podstawowe pytanie. Co my chcemy osiągnąć? Ja zawsze będę powtarzała, jeżeli chodzi o kwestię spółek, jeżeli chodzi w ogóle o kwestię biznesu i formy, w której my chcemy ten biznes prowadzić, co my chcemy osiągnąć, jaki ma być efekt końcowy. Wczoraj czy przedwczoraj usłyszałam od jednej osoby, chcę w ogóle zlikwidować tę spółkę, ja z nią nic nie mam wspólnego, a K R S już mnie wzywa do tego, żebym wyjaśnił, czy też wyjaśniła, z jakiego powodu nie składałam sprawozdań finansowych. I tutaj zaczynają się schody, dlatego że K R S będzie coraz bardziej, coraz mocniej to weryfikował, a spółki, które nie spełniają tego jednego z podstawowych warunków funkcjonowania w trybie spółki, w formie spółki, będą, U K, będą obarczane, może tak powiem, będą obarczane grzywną.
Oczywiście o tym ja mówiłam już wiele, wiele czasu, więc wszyscy, którzy z Państwa są przezorni, zdążyli się do tego, zdążyli się do tego przygotować, natomiast te osoby, które gdzieś tam nie za bardzo podchodziły do tematu um, aktualnie, być może nie wiedzą, co mają zrobić, żeby rzeczywiście z tej trudnej sytuacji dla nich wyjść. I teraz można wyeliminować spółkę, wyeliminować w, w cudzysłowie, bo to może być traktowane jako bardzo pejoratywne słowo, wyeliminowanie, natomiast nie znajduję tutaj niczego bardziej adekwatnego do dzisiejszego tematu. Żeby wyeliminować spółkę z obrotu gospodarczego, my musimy zastanowić się, w jakiej, w jakim trybie my ją chcemy wyeliminować, czyli najogólniej rzecz ujmując, zamknąć. Zamknąć, ale tak jak powiedziałam, zamknąć spółkę nie jest określeniem prawidłowym. Na potrzeby dzisiejszego spotkania będzie ok, jeżeli, jeżeli użyjemy, czy też będziemy używać tego sformułowania, albo też na potrzeby w ogóle takiego, takiej luźnej rozmowy dotyczącej spółek, używanie tego sformułowania też jest ok. Ja jestem zwolennikiem. Tutaj proszę mi wybaczyć, ale w niektórych kwestiach precyzyjnych określeń, ponieważ precyzyjne określenia eliminują bardzo dużo niedopowiedzeń. I teraz tak, czy my w ogóle możemy zamknąć spółkę? I jakie warunki muszą zostać spełnione, aby zamknąć spółkę? I czy w ogóle my możemy myśleć o tym, czy, czy zamknąć spółkę? To tak jak powiedziałam, najpierw analizujemy sobie, jaki my chcemy osiągnąć cel. Czy my chcemy tą spółkę zawiesić? Czy my chcemy ją zlikwidować? Czy my chcemy ogłosić jej upadłość, bo być może są takie, takie przesłanki. Czy tak naprawdę naszym nadrzędnym celem jest wykreślenie tej spółki, ponieważ corocznie jesteśmy zobowiązani, zobligowani prawem do pewnych działań, a nie wykonujemy tych działań. Nie jesteśmy w stanie sprostać prawu, nie jesteśmy w stanie wypełnić obowiązków przedsiębiorcy, przedsiębiorcy w zakresie działania spółki do tego, aby ta spółka zgodnie z prawem funkcjonowała. Między innymi takim, takim elementem bardzo, powiedziałabym, nieatrakcyjnym dla wielu spółek jest składanie sprawozdań finansowych, zwłaszcza jeżeli spółka nie funkcjonuje regularnie, a biorąc pod uwagę fakt zmian, które, które zaistniały na przestrzeni kilku ostatnich lat, tym bardziej, tym bardziej jesteśmy zobligowani do pewnych czynności w ramach spółki, aby to wszystko, można by było powiedzieć, miało ręce i nogi i aby funkcjonować w sposób należyty, żeby można, żeby jak, żeby, i tutaj takie bardzo proste sformułowanie, żeby nikt się do nas nie przyczepił, to co my musimy zrobić, żeby ta fun- spółka funkcjonowała? Otóż wiele rzeczy musimy zrobić, a jak tych rzeczy nie robimy i dostajemy z K R S-u pismo, że na przykład mamy wyjaśnić, z jakiego powodu nie były spra- składane sprawozdania finansowe, to wówczas, szanowni Państwo, czasami otwierają nam się bardzo, bardzo szeroko nasze oczy. Ale okej, jakie warunki muszą zostać spełnione, aby zamknąć spółkę? I teraz tak, czy też z jakich powodów możemy zamknąć spółkę? Tych powodów może być kilka i, i w tym zakresie, w tej materii tak ważne jest na samym początku określenie, czemu ma spółka służyć, czyli takie określenie, żeby wyjść z tego paradygmatu, że spółka, szanowni Państwo, jest przypadkowa. Dobra, nie chcę płacić zusu, to będę miał spółkę. Ja dzisiaj się spotykam z wieloma przedsiębiorcami, którzy kiedyś zakładali spółki, nie chcąc płacić zusu, natomiast dzisiaj mają nie lada problem. Naprawdę mają nie lada problem, ponieważ wykreślenie spółki z K R, z Krajowego Rejestru Sądowego nie jest tak o, zamknięcie spółki nie jest tak o. Co musi zostać spełnione albo jakie warunki muszą zostać spełnione, żeby wykreślić spółkę? Spółka może mieć zapis w umowie, który umożliwia jej wykreślenie. I dlatego tak ważnym jest umowa spółki. Wielokrotnie Państwu powtarzam, że umowa jest jak konstytucja. Wróćcie proszę do tych live'ów, które były na temat umowy spółki. Można sobie tam przeanalizować, jakie elementy umowa spółki powinna mieć. Drugim warunkiem, drugą możliwością zamykania spółki jest podjęcie odpowiedniej uchwały w odpowiedniej formie. I teraz, biorąc pod uwagę okoliczność zmian, która zaistniała w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to tym bardziej zwracamy uwagę na formę uchwały, na podpisy pod tą uchwałą, w jakim trybie będziemy w ogóle ją podejmować i czy to jest przypadkiem uchwała, która nie będzie zgłaszana do K R S-u, czy też jest to uchwała, która musi zostać zgłoszona do K R S-u. Tutaj pozostawiam to oczywiście, ten temat pozostawiam niezamknięty ze względu na to, że będzie tu wiele możliwości uzależnionych od konkretnej sytuacji. Kolejną rzeczą, którą trzeba wziąć pod uwagę, e, którą trzeba wziąć pod uwagę przy zamykaniu spółki, przy zamykaniu w cudzysłowie, będę to cały czas pokazywała w cudzysłowie, to jest to, czy przypadkiem ta spółka nie została utworzona przy pomocy istniejącego w systemie S dwadzieścia cztery wzorca umownego. Jeżeli tak, to my tutaj również musimy podjąć odpowiednie czynności, odpowiednie uchwały, które doprowadzą nas do możliwości wykreślenia spółki z K R S-u. Można oczywiście w spółce również, czyli to jest taka dodatkowa, dodatkowa rzecz. Można w spółce ogłosić upadłość, natomiast upadłość ogłasza się w ściśle określonych okolicznościach. Upadłość nie jest procesem jednodniowym czy dwudniowym. Upadłość jest złożonym procesem powodującym wyeliminowanie spółki z obrotu gospodarczego przy zaspokojeniu wszystkich osób, które mają jakiekolwiek wierzytelności wobec spółki. W związku z czym, Szanowni Państwo, nie używajmy nadmiernie tego sformułowania upadłość, ponieważ ona będzie dotyczyła tylko i wyłącznie określonych, określonych sytuacji i określonych podmiotów. Nie każdy podmiot, nie każda spółka, nie każda działalność będzie mogła w ogóle ogłosić swoją upadłość. I kolejną rzecz, kolejną rzeczą, yy, która jest istotna z punktu widzenia możliwości wyeliminowania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością z obrotu, to jest to, co kodeksowo jest nazywane innymi przyczynami powodującymi wykreślenie spółki. Ja bardzo lubię to określenie, ponieważ tutaj zawiera się cały katalog wszystkich możliwości, które są istotne z punktu widzenia, z punktu widzenia celu, który chcemy osiągnąć, a w tym konkretnym przypadku, w temacie, który dzisiaj poruszamy, zamykanie spółki, wykreślenie jest głównym elementem, który chcemy osiągnąć. A więc, Szanowni Państwo, zauważcie proszę, że to, co powoduje faktyczne wykreślenie spółki z, re-, z rejestru, to, co powoduje faktyczne zaprzestanie działalności w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, wymaga szeregu czynności podjętych przynajmniej przed próbą jej zamknięcia. Tego nie jesteśmy w stanie osiągnąć z dnia na dzień i tego nie zrobimy w pięć minut. Absolutnie nie ma takiej możliwości. W pięć minut możemy zamknąć jednoosobową działalność gospodarczą. I z tego powodu, między innymi oczywiście, działalność gospodarcza może być bardziej atrakcyjna dla nas, dla osób, które prowadzą biznes, aniżeli, aniżeli działalność w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Oczywiście spółka ma szereg walorów, które są istotne, biorąc pod uwagę kwestie gospodarcze, natomiast to, czy my w ogóle powinniśmy funkcjonować w charakterze, czy w strukturze spółki, czy w strukturze korporacyjnej, to już jest zupełnie inna kwestia. Być może będę tą kwestię dla Państwa poruszać. Jeśli ten temat był dla Państwa interesujący, bardzo serdecznie zachęcam do dodania komentarza pod tym filmem. Będzie mi bardzo miło. Dla mnie przede wszystkim będzie to potwierdzenie tego, że Państwo oglądacie ten cykl, na który serdecznie Was zapraszam. Przypominam jedynie, że K O S, czyli Kwadrans o spółkach, odbywa się co tydzień w środę o godzinie dziewiątej. Jeżeli nie ma K O S-a, Szanowni Państwo, to oznacza to tylko jedno, a mianowicie, że jestem na sali sądowej i mam jakieś czynności proceduralne związane z wykonywanym zawodem.
Jeżeli te tematy są dla Was interesujące, albo też macie Państwo swoje typy tematów, tematy, które chcielibyście poruszać, coś poruszyć, coś, co Was interesuje, albo coś, co jest dla Was istotne z punktu prowadzenia biznesu, z punktu prowadzenia działalności, czy też z punktu prowadzenia spółki, zachęcam Was bardzo serdecznie do skomentowania tego filmika, filmiku i napisania mi tego w komentarzu. Ja na wszystkie komentarze postaram się odpowiedzieć, postaram się do nich, do tych wszystkich komentarzy postaram się odnieść. Tymczasem, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam za tydzień. Za tydzień będę mówiła o upadłości spółki, ponieważ jest to tydzień, jest to temat, który tak naprawdę bardzo mocno jest niezrozumiany i niezrozumiały dla wielu osób. Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam, życzę Wam miłej środy, życzę Wam przede wszystkim dużo, dużo szczęścia i radości. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.